W piątce ziomale leprechaun wraca na ziemię i wbija na dzielnię, żeby trochę porapować. Yo!
What the? Death to he who sets a
Nie, nie przesłyszeliście się. Naprawdę tak beznadziejnie rapuje, ale ten film również. Tym razem leprechaun wbija na dzielnię, wbija do chłopaków, wbija do Ice-T i naprawdę się dzieje. Co się dzieje? Proszę bardzo. Po raz wtóry mamy go zaklętego w statuę, w statuetkę, w posąg. Jest na szyi łańcuch, więc wiadomo, co się dzieje. Oczywiście próbują go wykraść, ktoś tam ginie, ale Ice-T, który jest muzykiem, agentem, producentem muzycznym, dowiaduje się, jakie ma znaczenie tenże właśnie, no, łańcuch. Przy okazji jest mały flet, który gwiżdże i wszyscy słuchają, więc po prostu no, szał, jest szansa na sukces, wiadomo, o co chodzi i tak dalej, i tak dalej. Ale mamy też kilku chłopaków, którzy chcieliby być gwiazdami kolejnymi, naprawdę trochę zarapować, trochę je sprzedać, trochę wszystkiego spróbować, ale się nie udaje, bo nie mają po drodze z Ice'em, więc postanawiają na niego napaść, okraść. Oczywiście kradną wszystko, łańcuch, leprechaun żyje, ja chcę odzyskać moje rzeczy. Tym razem na przykład dowiadujemy się z takich ciekawostek, że jeżeli w poprzednich częściach koniczyna leprechauna zabijała, a tutaj go nie zabija. Tu już nie, tutaj go tylko i wyłącznie usypia. Robi się zmęczony. Giną oczywiście, jak dobrze się domyślacie, po kolei giną kolejne osoby w ten inny, śmieszny, zabawny, straszny sposób. Na przykład ochroniarz. Bardzo, naprawdę na plus trzeba zaliczyć to, jak pozbył się ochroniarza. Bardzo mi się to spodobało. No i cóż, leprechaun ginie? Nie. Oczywiście nie. To jest pierwsza część, kiedy leprechaun na końcu nie ginie. Jeden właśnie z tych raperów udaje mu się zrobić karierę, jest sukces, oczywiście leprechaun tam na końcu. Pali papierocha, kobiety, więc Lep, bo tak sobie mówi, Lep in the hood, zaczyna rapować, zaczyna narzucać beat i zapodawać teksty. Dobrze, już dosyć, dosyć tego. Wystarczy. Wystarczy, wystarczy. Było wcześniej w kosmosie, teraz jest na dzielni. Czemu? Jak? No nie wiadomo. A po co nam to wiedzieć? Nie musimy takich rzeczy dowiadywać się. Ice-T widziałem w różnych filmach. Od fajnych, ciekawych po koszmarne. I właśnie to jest tylko koszmarny. Co tutaj się dzieje? Tak się zastanawiałem, co ma wspólnego irlandzki leprechaun z chłopakami na dzielni? No poza faktem, że Ice pojawił się tam w jakimś jednym, drugim, trzecim filmie, że Spike Lee takie nakręcił i wtedy była taka moda, prawda?
Nie. To się nie mogło udać. To rzeczywiście nie mogło się zazębić, a jednak się zazębiło.
Flee while you can. The future's not good, for no one is safe.
Ponieważ ten film ma swoje momenty. Jak już mówiłem, śmierć ochroniarza rzeczywiście fajnie pokazana, bardzo dobra. Scena z podwójnym snem, naprawdę mocna. Zresztą wiem, że pewien niezależny reżyser też w swoim filmie próbuje zrobić scenę z podwójnym snem. Także takie sceny są zawsze dobre, zawsze mocne. Humor. Jest go dużo i powiem szczerze, że jest za bardzo nachalny, nie jest dobry. Nie jest dobry. Ice-T nawet, którego znam, jak już mówiłem wcześniej, nie jest również dobry. To jest jeszcze ten wczesny, jakkolwiek by to nie zabrzmiało, filmowy Ice, który nie robi nic ciekawego. No, na przykład pojawia się Coolio również. Chłopaki śpiewają w kościele, rapują właściwie w kościele i wpada Coolio normalnie. Patrz, stary, my tu rapujemy o Jezusie Maryi, a tam Coolio jest, a super, w porządku. Tak, oczywiście, że tak, a czemu nie? Jak najbardziej można. Więc humor ma swoje również momenty, czego nie można powiedzieć do końca o poprzedniczkach, no może poza kosmosem, ale nie jest najlepiej. Aktorstwo, oj, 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 bolało, bolało, naprawdę bardzo bolało. Aktorstwo jest koszmarne. Po prostu aktorstwo jest tak beznadziejne, jak moja dykcja. Więc dokładnie macie porównanie, czego się spodziewacie. Fabularnie też oczywiście nie powala, bo nie powala. Dowiadujemy się na przykład, że w tym momencie, że leprykon może zahipnotyzować osoby. Tak? Da się? Da się, da. Skoro czterolistna koniczyna go zabijała, już go nie zabija. No może przez te kilka tysięcy lat, chociaż czekaj, w pierwszej miał 600, potem się okazało, że ma w drugiej, że ma 2000 lat. Był w kosmosie, czyli było kilkadziesiąt lat do przodu, teraz jest do tyłu. Nie wiem, nie ogarniam. Nie ogarniam po prostu. Nie ogarniam. Nie ma sensu. Tak, ja wiem, że to nie ma sensu, no ale takie są filmy o Leprykonie, że one sensu nie mają. One mają po prostu bawić. To jest tylko i wyłącznie popcorniak, który się ogląda po wypiciu kilku głębszych, bo inaczej nie da się tego oglądać. Naprawdę, nie da się.
Gotcha! Motown, here I come.
Dodatkowo mnie jako osobę, która no mnóstwo czasu spędza przed komputerem, montując wszelkiego rodzaju recenzje, moje prywatne projekty, bardzo razi montaż. Bo uwierzcie, ja również oscarowym montażystą nie jestem, ale to, co tutaj się dzieje, to po prostu przechodzi wszelkie pojęcie.
I tak chciałem powiedzieć, okej, fabuła, dajcie spokój. Aktorstwo, oj, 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 dno. Ale film ma swoje momenty oraz humor ma swoje momenty. Więc wydaje mi się, że nie jest to na szczęście najgorszy film w tej serii. Na pewno jest lepszy niż pierwsze trzy części, a co do czwórki można by polemizować, ale to nadal nie jest film, który wam powiem, polecam, obejrzyjcie. Nie, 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 nie. Leprechaun numer 4, In the Hood. Właściwie powinien mieć jakąś kangurkę, co nie i tak, ale może niekoniecznie. Nie da się go polecić. Nie da się powiedzieć, to jest dobry film, obejrzyjcie go. Jeżeli chcecie, oczywiście, spokojnie, rozumiem, w opisie będą linki, możecie zobaczyć. Na własną, tylko i wyłącznie na własną odpowiedzialność oglądacie, bo ja nie polecam. Ja odradzam, bo to już jest piąta część i nie było jeszcze odcinka, który mógłbym wam ze szczerego serca powiedzieć, idźcie, obejrzyjcie, bo rzeczywiście warto. Nie. To nawet nie jest taki typ filmu, że czasami są takie filmy, że są tak tandetne, że aż fajne. Nie. Nie tym razem, tutaj tego nie ma. Tak więc oglądacie tylko i wyłącznie na własną odpowiedzialność, bo ja od tej serii ręce umywam.
This is our shout out, man. You get no second chance. Oh, man. Oh! You mothers are wasting my time.
Leprechaun w tej części wbił na dzielnię. W poprzedniej był w kosmosie. Jak myślicie, gdzie byłoby ciekawie zobaczyć Leprechauna? Gdzie byście chcieli, żeby może byłby w polskim Sejmie na przykład? Albo na Stadion Dziesięciolecia. Bo wiecie, części są chronologiczne. Albo na przykład na koncert Disco Polo by wbił. To by dopiero było dobre. Piszcie oczywiście w komentarzach, jakie są wasze pomysły, gdzie byście chcieli wy zobaczyć Leprechauna. A z mojej strony to już wszystko. Dziękuję bardzo. I cóż, niestety widzimy się przy okazji kolejnego, kolejnego Leprechauna za tydzień. Cześć!